Święta już za chwilę, więc to idealny moment, żeby wstawić domowy zakwas na żurek, a powiem Wam, to jest takie proste, że nie uwierzycie. Do słoika wrzucamy 150 g mąki żytniej. Do mąki żytniej wlewamy pół litra przegotowanej i ostudzonej wody. Wszystko dokładnie mieszamy, żeby nie miało grudek, więc woda musi się dokładnie połączyć z mąką żytnią. Do mąki z wodą dodajemy przynajmniej 6 ząbków czosnku. Ja go nie do końca obieram, ale na pewno miażdżę. Wtedy puści więcej aromatu. I dodajemy do środka. Do tego liść laurowy, ziele angielskie. Wszystko razem ładnie mieszamy. I teraz rzecz, którą możemy się obejść, czyli skórka chleba żytniego bez drożdży. Dodajemy to do środka, do naszego zakwasu. I ta skórka pozwoli nam, żeby zakwas szybciej powstał i był wyśmienity. Teraz tak, kiedy mamy wszystko razem ładnie wymieszane, wyciągamy łyżkę, na wierzch dajemy jakąś ściereczkę i zakładamy gumkę. Zakwas będzie gotowy za około 2 tygodnie, czym dłużej oczywiście lepiej. Odkładamy w ciepłe miejsce i ważne, żeby codziennie go mieszać i sprawdzać, jak wygląda sytuacja. Ja polecam dokarmiać zakwas codziennie jedną łyżką mąki żytniej, wtedy on będzie zdecydowanie lepiej pracował.